Siemano z rana. Słuchajcie, nietypowa sytuacja, dostałem coś przed premierą. Słuchawki. Słuchawki Sonos Ace. Ten model jeszcze nie wyszedł, kiedy nagrywam tą recenzję, nagrywam ją w niedzielę. Dostałem je na bardzo krótko od takiego znajomego, który nawet tutaj w Gdańsku nie mieszka, więc też prosił, żeby jednak zostać anonimowym, nazwijmy go Romkiem. Romek powiedział, że załatwi sobie te słuchawki skądś tam, nieistotne skąd, ale ma je na naprawdę krótki czas, więc mając taką okazję stwierdziłem, że jej nie przegapię, zrobię dla Was rzetelną recenzję, żebyście wiedzieli, czy te słuchawki są warte zainteresowania już nawet w dniu premiery. Tak więc zapraszam na tą recenzję, tymczasem dżingielek. Słuchawki otrzymujemy w bardzo estetycznym opakowaniu, bodajże takim fajnym kartoniku, który jest bardzo ekologiczny. Pokrowiec wygląda w ten sposób, zaraz sobie go zobaczycie bardziej na zdjęciach. W środku mamy dwa kabelki USB-C do USB-C oraz USB-C do jacka 3,5 mm. Oczywiście mamy też tam troszeczkę makulatury, no i oczywiście same słuchaweczki. Powiem Wam szczerze, na początku byłem trochę sceptyczny, bo wyglądem przypominają mi produkt od pewnej firmy z logiem nadgryzionego jabłuszka, co Wam pewnie też się na skojarzenia nasunęło i nie spodziewałem się po nich dużo. Zresztą Sonos robi bardzo specyficzne sprzęty. Sonos Arc, Sonos Beam, subwoofery wszystkie RA 100, 300, Sonos 5, wcześniej jeszcze Sonos One, One SL. To wszystko były naprawdę fajne, no, są bardzo fajnymi sprzętami, głośnikami aktywnymi, czy soundbarami, subwooferami. Słuchawki. Nagle Sonos wyrzuca słuchawki i w tym momencie sobie myślę, no, będzie hit albo będzie kit. Znając życie, będzie trochę po środku, no i się myliłem, <laughs> bo to jest dosłownie hit. Dlaczego? Opowiem. Słuchawki przez pierwsze 2 dni, bo dostałem je tylko na 3 dni do testów, jutro muszę je zwrócić. Słuchawki przez pierwsze 2 dni wygrzewałem. Grały sobie przez jakieś 36 godzin łącznie, co im dużo pomogło. No ale dobra, do rzeczy. Jak widzicie teraz na zdjęciu, słuchawki te posiadają na lewej słuchawce od spodu włącznik oraz złącze USB-C. Na prawej słuchawce znajdziemy natomiast przycisk oraz taki suwak, który reguluje nam możliwość, reguluje nam głośność i daje możliwość też kliknięcia. Domyślnie oczywiście w lewo, w prawo zmienia głośność, przyciśnięcie odtwarza lub wstrzymuje muzykę. Przycisk służy do zmieniania trybu ANC oraz słyszenia otoczenia. Oczywiście można tam z aplikacji włączyć trzeci tryb, który wyłączy oba te tryby. Czyli w tym momencie możemy mieć <clears throat> Denon Pearl Pro, halo, do tej pory tego nie wprowadziliście, a Sonos też to ma. Można mieć 3 tryby. Słyszymy otoczenie, nie słyszymy otoczenia i mamy wbite, czy słyszymy, czy nie słyszymy, tak? Czyli na przykład wieje mocny wiatr, nie będzie nas to wkurzać.
Bardzo fajna, przemyślna konstrukcja, dobrze zrobiona, dobrze dopasowane plastiki, nic nie trzeszczy, nic nie szumi tutaj przy dotyku, też bardzo fajny materiał, ale przejdźmy dalej. Tak jak wspomniałem, produkt ten jest bardzo dobrze wykonany. Tutaj też na bardzo duże uznanie zasługuje fakt, że te słuchawki pasywne tłumienie mają naprawdę na najwyższym poziomie. W momencie, kiedy zakładamy te słuchawki na uszy, oczywiście lewa, prawa strona jest do rozpoznania poprzez to, że prawa strona jest taka lekko zielonkawa, lewa jest biała. No i oczywiście też w tym momencie po przyciskach to można sobie zrozumieć. Jeżeli zakładam te słuchawki, one mnie tak odcinają od otoczenia, nawet jak są niewłączone, że to jest po prostu coś pięknego. Poza tym są cholernie wygodne, są bardzo anatomicznie dobrze przystosowane do kształtu głowy, lekko pochylone są do tyłu te pady, skutkiem tego ucho bardzo wygodnie do środka się wpasowuje. Tak jak mówiłem, pasywne tłumienie wraz z aktywnym tłumieniem robią taką robotę, że jeżeli uważacie, że Sony ma dobre tłumienie otoczenia czy Bose Quiet Comfort, to jeszcze nie słyszeliście Sonosa. Tutaj te tłumienie otoczenia zrobione jest na naprawdę bardzo wysokim poziomie. Oczywiście zaznaczę, że u każdego to może być inaczej, ponieważ różni się tutaj kształt głowy, fakt, czy macie włosy, czy macie ich dużo, czy nie. Jeżeli założycie to na czapkę, no to nie będzie tłumienia otoczenia, czy na kaptur, bo takich ludzi też widziałem. Więc jeżeli one leżą poprawnie na głowie i nie macie tutaj jakiegoś nie wiadomo puchu, to w tym momencie tłumienie otoczenia jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Zresztą podobnie jak słyszenie otoczenia, te słuchawki mają tak rzeczywiste słyszenie otoczenia, że odpalając ten tryb zapominacie, że macie słuchawki. Jest to niesamowite i naprawdę trzeba to usłyszeć. Dodam też, że tryb słyszenia otoczenia oraz Active Noise Cancellation nie wpływają na jakość dźwięku w tych słuchawkach, co jest bardzo dużą zaletą. Niejednokrotnie spotykamy się z czymś takim, że jeżeli odpalamy sobie redukcję szumów, nagle podbija się bas. I tego efektu się nie da wyłączyć, bo to jest związane z jakimiś tam mechanizmami wewnętrznymi, algorytmami i tak dalej. Tutaj Sonos naprawdę odwalił kawał dobrej roboty. Zresztą, przełączając się z trybu wyciszenia otoczenia do słyszenia otoczenia, głośność pozostaje ta sama. To jest duży zarzut na przykład dla Perli. Ja rozumiem ten zabieg, bo jeżeli chcecie słyszeć otoczenie, to muzyka się powinna automatycznie przyciszyć. Nie wszyscy to lubią, niektórzy doceniają, niektórzy nie, tak więc tutaj tego nie ma, musicie sobie przyciszyć słuchawki samemu, co jest zresztą dziecinnie proste, suwaczek trzymacie na dół i automatycznie się bardzo przyciszają te słuchawki, więc to akurat nie ma problemu. Wypadałoby oczywiście również dodać, tak jak widzicie w tej chwili na zdjęciu, że pady do słuchawek są magnetycznie mocowane. Domyślam się, że dostępność części zamiennych, a przynajmniej samych padów, nie będzie w żadnym razie problemem. Jeżeli chodzi o komfort noszenia tych słuchawek, w moim przypadku jest on bardzo wysoki. Normalnie nie lubię słuchawek wokół usznych, ponieważ jest mi zawsze praktycznie gorąco, więc takie słuchawki dla mnie odpadają przez 95% czasu.
Ale te słuchawki zasługują na duże brawa ze względu na to, że teraz siedziałem w nich około 2-2,5 godziny i nie miałem wrażenia zakładania na głowę imadeł po prostu, które dokręcam co 5 minut. Tylko te słuchawki leżą bardzo wygodnie, te pady są mięciutkie, zrobione z bardzo delikatnego materiału. Nie będę nawet strzelać, czy to jest skóra, czy to jest tworzywo sztuczne. Nie jest to istotne. Ważne, że jest to bardzo wygodne, pady są bardzo miękkie i jednocześnie na tyle dobrze przylegają do głowy, że powodują, że pasywne tłumienie jest dobre, ale tak delikatnie, że tak jak mówiłem, nie macie wrażenia posiadania na głowie imadła. Jak większość współczesnych słuchawek i ta posiada oczywiście aplikację, tylko że ta aplikacja jest, powiedzmy, że świeża. Owszem, była poprzednia wersja aplikacji Sonos, wprowadzili teraz nową aplikację i ona jest troszeczkę jeszcze niedopracowana. Widać w niej dużo błędów, ona się potrafi zawiesić na tym telefonie, na którym nagrywam, to jest Xiaomi Mi 9, tymczasowy telefon. W ogóle mi się ta aplikacja nie odpala, zawiesza się na samym starcie, nawet na logo, więc tutaj jest dużo do poprawy. Słuchawki skonfigurowałem na telefonie małżonki, ona ma S23 zwykłego. Aplikacja się odpaliła, nie pokazało, że mogę dodać słuchawki. Wyłączyłem ją, zabiłem ją, wrzuciłem ją ponownie, pokazało, że są słuchawki. Kliknąłem, nie znalazło słuchawek. Wyrzuciłem słuchawki z telefonu, włączyłem jeszcze raz, słuchawki się dodały, ale aplikacja się zawiesiła i wyłączyła. Potem znowu się włączyła, słuchawki się dodały, aktualizacja, przeskoczyło dwa ekrany, powiedziało, nie można się skontaktować ze słuchawkami. Wyłączyłem aplikację, włączyłem ponownie, zaktualizowało się, trwało to dość długo. Słuchawki w ogóle ucichły zupełnie, więc myślałem, że je w ogóle zabiłem, ale się okazało, że one tak długo się aktualizowały. Wstały słuchawki i wszystko się udało. W końcu po, nie wiem, 15 minutach walki z tym udało się to wszystko skonfigurować. Aplikacja jest jednocześnie uboga, a jednocześnie bogata i już wyjaśniam. Zobaczcie sobie na screenach. Możemy oczywiście przełączać przez kolejne tryby tłumienie hałasu, tak zwane nastrojowe, czyli słyszenie otoczenia, czy wyłączony. Możemy też oczywiście ustawić jakiś korektor graficzny z regulacją basów, tonów wysokich oraz balansu. Mamy też opcję wzmocnienia basów i wysokich tonów przy niskich głośnościach. Oczywiście opcja ta z domysłu jest uruchomiona. Z jednej strony, sorki za ten samolot, z jednej strony to jest całkiem fajna opcja, bo przy niskich głośnościach z reguły bas jest mniej dominujący, jest taki delikatniejszy, a tutaj w tym momencie jak te niskie i wysokie tony są podbite, to nawet na niewielkich głośnościach uzyskujemy bardzo fajną, dynamiczną i pełną muzykę. Jednym się spodoba to ulepszenie, innym nie, na szczęście można je wyłączyć. Idąc dalej w aplikacji, rzućcie okiem, Sonos wprowadził coś takiego w apce, co się nazywa head tracking. Pewnie fanom Apple'a ta opcja nie jest obca. Jest to opcja na tyle ciekawa, że warto jej użyć raz i później o niej dosłownie zapomnieć. W mojej ocenie to jest całkowicie nieprzydatny bajer. Pozwala on po prostu stworzyć wrażenie takiej kierunkowości muzyki. Kręcąc głową z lewej na prawą, w górę, w dół, mamy wrażenie, że ten dźwięk po prostu gdzieś tam sobie chodzi, pływa.
Jest to wrażenie dziwne, nienaturalne i moim zdaniem całkowicie zbędne przy słuchaniu muzyki. No i wreszcie teraz, moi drodzy, wisienka na torcie. Zobaczcie, mamy taką opcję, która się nazywa TV Audio Swap. Dla wszystkich posiadaczy systemu audio od Sonos słuchawki ACE to jest dosłownie istny must have. Sonos w swojej aplikacji dał nam możliwość połączenia swoich słuchawek do istniejącego systemu. Czyli jeżeli już posiadacie Sonos Arc Beam wraz z głośnikami czy subwooferami, słuchawki te będą z tym systemem współpracować. Dodatkowo posiadają system, który się nazywa Spatial Audio oraz Head Tracking, tak jak mówiłem Wam wcześniej. Ten pierwszy, Spatial Audio, umożliwia symulację surround wraz z Atmosem, o ile oczywiście macie tego Atmosa w waszym telewizorze w sygnale. Ja niestety telewizora nie mam i posiadać go nie zamierzam, dlatego tej opcji nie przetestowałem. Na pewno ją przetestuję i jeżeli będzie coś nie tak, albo znajdziecie to w shorcie, albo na moim Twitterze, czy tam też Xie, będę Was o tym informował. Właśnie fajnie, że ta opcja jest, ponieważ w tym momencie możecie rozbudować istniejący system Sonos o dodatkowe akcesorium takim, jakim są naprawdę słuchawki. Dużo osób potrzebuje czegoś takiego, chce obejrzeć sobie film z fajnymi efektami, ale nie chce budzić małżonki, czy coś w tym stylu. Macie słuchawki i macie po problemie. Warto to przetestować, może te słuchawki wypożyczyć nawet. Zobaczyć, jak się u Was sprawią. Zapraszam. W aplikacji oczywiście znajdziemy też opcję przełączania się pomiędzy dwoma słuchawkami, dwoma urządzeniami Bluetooth. Wreszcie na końcu, tak jak Wam wspomniałem, jest też opcja odpalenia trzeciego trybu pod przycisk zmiany trybów ANC słyszenia otoczenia. Jak mówiłem już wcześniej, opcja ta jest wyłączona domyślnie, potem możemy ją odpalić i ona po prostu wyłącza obydwie poprzednie. Mamy też taką fajną ciekawostkę, wykrywanie noszenia słuchawek. Mówicie, że to nie jest nowa opcja, macie rację, to nie jest nowa opcja, ale Sonos dorzucił jeszcze opcję, oprócz tego, że wykrywają, czy macie założone, czy nie. W momencie, jak dzwoni telefon i założycie słuchawki, to ta rozmowa automatycznie zostanie odebrana. Moim zdaniem jest to całkiem fajna opcja. <laughs> Co ciekawe, nie sprzyja to wygrzewaniu słuchawek, ponieważ żeby te słuchawki wygrzać, musiałem zapakować jakieś dwie szmatki do jednej i do drugiej słuchawki, żeby one myślały, że coś jest, że jest po prostu ucho w środku, żeby one po prostu grały. Więc opcja naprawdę fajna, ciekawa, warto mieć to odpalone, bo zdejmujecie słuchawki, żeby z kimś porozmawiać, muzyka wam nie minie, nie? Albo, nie wiem, audiobook czy audycja jakaś. Bardzo fajna opcja, dzięki Sonos za nią dopracowaliście. Teraz wam troszeczkę opowiem o dźwięku, bo jest o czym opowiadać. Bas jest miękki i przyjemny, nie ciągnie się tam, gdzie nie powinien, ale też nie jest twardy i szorstki. Jest to taka dobra podstawa, na której Sonos buduje całą konstrukcję dźwięku. Dalej średnica, jak w większości konstrukcji, jest lekko cofnięta, ale też bez przesady. Tutaj jest ok.
Wysokie tony z początku były dość plastikowe i naturalne, jednakże doświadczenie dobrze mi podpowiedziało i już po 36 godzinach wygrzewania ta góra stała się taka fajna, przyjemna, ona nie jest dominująca, ona nie jest tak bardzo wyraźnie zarysowana, ale też nie jest pod kocem. Tutaj Sonos znalazł idealne praktycznie wypośrodkowanie pomiędzy szczegółowością a kocykiem, ponieważ zazwyczaj słuchawki albo kują tą górą, albo góra jest pod kocem, czyli jest taka stłumiona, jest gdzieś ucięta. Tutaj ta góra rozwija się naprawdę do bardzo wysokich herców, kiloherców, ale nie ma tendencji do kłucia. Więc tutaj naprawdę czapki z głów, ktoś, kto stroi te słuchawki, naprawdę zna się na rzeczy. Scena jest troszeczkę taka zamknięta, jak to praktycznie w każdych słuchawkach zamkniętych, ale też nie do końca, bo nie można ich porównywać do słuchawek półotwartych, które budują nam scenę dosłownie czasami po metrze z lewej, z prawej, góra, dół, wszędzie to wszystko chodzi, ale ta scena w tych słuchawkach też nie jest taka zupełnie ściśnięta. Nie mamy wrażenia, że słuchawki grają nam centralnie do ucha, mamy wrażenie, że one znajdują się tak po 10 cm z lewej, z prawej. Jest to bardzo też przyjemne wypośrodkowanie pomiędzy takim problemem zamkniętości słuchawek a sztucznie rozdmuchanej sceny. Naprawdę, tak jak poprzednio wspomniałem, ktoś, kto stroił te słuchawki, naprawdę zna się na robocie i im więcej ich słuchałem, tym bardziej zastanawiam się nad zakupem po prostu pary dla siebie, bo pomimo tego, że nie jestem wielkim fanem słuchawek wokółusznych, czasami takie mocniejsze brzmienie, mocniejsze uderzenie jest jednak potrzebne. Na koniec głośność słuchawek, bo o to też często pytacie. Głośność w tych słuchawkach nie jest ani przesadzona, <laughs> ani nie jest też jej za mało. Tutaj znowu ponownie ktoś, kto stroił te słuchawki, znał się na rzeczy. Ja nie jestem w stanie słuchać na maksymalnej głośności dłużej niż przez 2-3 sekundy, bo to jest po prostu bolesne. Wrzuciłem kilka razy maksymalną głośność, ale dla testu. Normalnie słucham na 60-70% może. Poza tym przy tak dobrym tłumieniu pasywnym i aktywnym wysoka głośność autentycznie nie jest potrzebna. Okej, czasami fajnie jest sobie wrzucić jakiś dynamiczny utwór, tak żeby poupało troszkę po czaszce, ale to nie jest kwintesencja, powiedzmy przynajmniej dla mnie, słuchania muzyki. Tutaj jest naprawdę bardzo dobrze i nie ma się czego wstydzić. Można było się tego domyślać, ale teraz już mamy potwierdzenie. Jest kabel C do C w zestawie, więc te słuchawki można bez problemu podłączyć do komputera, do telefonu, do tabletu, wszystkiego, co posiada USB-C, a nawet przez przejściówkę na przykład do iPhone'a 14, 13, 12, 11, różnie tam bywa, z różnymi słuchawkami. Ale 15 na pewno to łyknie, 14 na pewno to łyknie, dlatego iPhoniarze nie płaczcie, tutaj też będzie to fajnie działać. O co chodzi? Po kablu te słuchawki przez USB będą grały na pewno lepiej niż przez Bluetooth. Dlaczego? Dlatego, że one w tym momencie działają jak karta dźwiękowa. Na moim Xiaomi Mi 9 obecnym niestety to działa różnie, ponieważ jest to słaby telefon, już słaby telefon, a mimo tego, że dalej sobie jako tako radzi, nie jest to nowa konstrukcja i ten dźwięk troszeczkę się rwał niezależnie od aplikacji. Na S23 Ultra już to działało fajnie, ale na obu telefonach było cicho.
Nie wiem, dlaczego tak jest, bo podłączałem to później pod Chromebooka i zaczęło to grać naprawdę już dobrze. Odzyskaliśmy praktycznie maksymalną głośność z połączenia Bluetooth, jednakże przez telefon, jeden czy drugi, ta maksymalna głośność była dosłownie praktycznie połową, może 60% maksymalnej głośności bezprzewodowo. Nie rozumiem tego zabiegu, nie wiem, dlaczego tak jest. Możliwe, że poprawione to zostanie w przyszłej aktualizacji samego firmware'u słuchawek. Ja w tej chwili lecę na najnowszym firmware'ze dostępnym dzisiaj, czyli przepraszam Was bardzo, ale tak, 2 czerwca zaktualizowałem te słuchawki do najnowszej wersji, więc jeszcze to jest problem. Kolejnym problemem, słuchajcie, jest coś, co mnie mocno zdziwiło. Dlaczego kabelek USB-C do USB-C ma tylko 78 cm? Drogi producencie, jeżeli planowałeś w tych słuchawkach tak fajną opcję jak możliwość słuchania przez USB-C, to nie sądzisz, że 78 cm to jest za mało, żeby wygodnie słuchać słuchawek, używać słuchawek w połączeniu z laptopem, który zazwyczaj znajduje się na kawałek od nas, czy z telefonem? Można było dodać troszeczkę dłuższy kabelek, można było. Na szczęście wielu z nas ma w domu kable C do C, praktycznie każdy kabel normalnej jakości C do C będzie z nimi współpracować, oczywiście pod warunkiem, że jest też ten data transfer, nie tylko i wyłącznie ładowanie. Tak więc domyślny kabelek jest króciutki, nawet nie ma metra, powinien mieć 1,20 m jak wszędzie, ma tylko 78 cm. Nie mam pojęcia czemu, na minus to zaliczam, podobnie jak aplikację. Jeszcze. Podsumowując, słuchajcie, czy Sonos Ace jest cokolwiek wart? Tak, jest wart i to nie cokolwiek, tylko jest dużo wart. Na dzień dzisiejszy, z tego co widziałem, jego cena wynosi 2149 zł. Możecie je kupić na stronie salonydenon.pl, zresztą link wrzucę poniżej do tej strony, do tego konkretnego produktu. Są dostępne w kolorze czarnym, który naprawdę wygląda obłędnie, i białym, który miałem okazję testować. W tej cenie, jako bezpośrednia konkurencja dla słuchawek Sony, Bose czy podobnych cenach, one zdecydowanie stoją wyżej. Więc jeżeli macie w tej chwili Sony WH-1000XM4, 5, macie jakieś Bose Quiet Comfort i zastanawiacie się, czy Ace zagrają lepiej, w mojej ocenie tak. Ale przyjdźcie do salonu Denon czy Audioforum, przyjdźcie, bo one będą udostępnione do testów już 5. Będziecie mogli przyjść, porównać je bezpośrednio i naprawdę, naprawdę warto. Sam się zastanawiam, czy tych słuchawek nie kupić. No wiadomo, teraz ci, którzy mnie śledzą na social mediach, wiedzą, że akurat udało mi się zakupić nowy rower, więc średnio będę miał kasę na to, ale będę ostro kombinować, żeby sobie takie słuchawki gdzieś tam prędzej czy później kupić, bo naprawdę są genialne. Dźwięk przede wszystkim nie męczy, gra bardzo naturalnie i fajnie. Widać w tym wszystkim naprawdę godziny, setki godzin dopracowywania tego produktu z najwyższą dbałością o szczegóły. I też jednak z takim bardzo charakterystycznym sznytem firmy Sonos, z ich takim bardzo flagowym brzmieniem. Na koniec chciałem zaznaczyć, że nie współpracuję w żaden sposób Biorąc pod uwagę YouTube'a z firmą Horn, czy Denon, czy Audioforum, po prostu dostałem możliwość wypożyczenia z innego źródła tych słuchawek, a że akurat pracuję w Denon Store, po prostu wrzucam link do Denon Store. Logiczne, prawda? W każdym razie te słuchawki zostały mi wypożyczone na test, nie dostaję z tego tytułu żadnych pieniędzy. Robię to dla Was, moi kochani, żebyście mogli dowiedzieć się, czy te słuchawki są warte, czy nie. I naprawdę w mojej ocenie są warte praktycznie każdej złotóweczki, jaką na nie wydacie. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, trzymajcie się, pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnej recenzji. Mam nadzieję, że już tego tutaj diabelstwa, czyli Samsung Watch 6. Na razie i do zobaczenia.